Dzień dobry. Dzisiaj jest z nami pan profesor Czesław Czabała, jeden z mistrzów psychoterapii w Polsce z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem, psycholog, psychoterapeuta, specjalista psychologii klinicznej, superwizor i autor kilkudziesięciu, o ile nie więcej, publikacji na temat psychologii, poradnictwa psychologicznego, psychoterapii, skuteczności psychoterapii i wszystkich tych czynników, które łączą się z pomaganiem drugiemu człowiekowi. Dzień dobry, panie profesorze.
Dobry, dzień dobry.
Bardzo się cieszymy, że dzisiaj pan z nami jest, a jeszcze bardziej się cieszymy, że już 18 czerwca spotkamy się na szkoleniu kolejnym, jednym z ostatnich przed wakacjami z cyklu Akademia Terapeuty. I to nasze szkolenie, to nasze spotkanie tak naprawdę, dialog, który się odbędzie w ramach tego warsztatu 18 czerwca, będzie poświęcony psychoterapii, procesowi psychoterapii, tak? Czyli temu, jakie są czynniki wspólne w psychoterapii, co się musi zadziać między pacjentem a terapeutą, żeby terapia mogła się powieść. I to też omówimy na przykładach na tym ogromnym doświadczeniu, które pan profesor posiada. Będzie to szkolenie mistrzowskie. Dzisiaj być może uda nam się taki przedsmak naszym uczestnikom zrobić tego, czego będą mogli oczekiwać na szkoleniu. I zastanawiam się tak, panie profesorze, jak pan w ogóle postrzega te czynniki wspólne w psychoterapii, bo mówił pan o tym niejednokrotnie, że psychoterapia jest jedna, proces psychoterapii jest jeden, uniwersalny. Mimo tego, że nurtów są dziesiątki, może setki nurtów psychoterapii, to cały czas to taka istota psychoterapii jest jedna. I o co tutaj chodzi z tym uniwersalizmem w psychoterapii? Jak to jest, że tylu terapeutów, a metoda jest tak naprawdę jedna?
Marvin Goldfried, taki człowiek, który ostatnio już bardzo się pokazuje przy pomocy nowych technologii, prowadzi różnego rodzaju warsztaty, powiada tak, że tyle psychoterapii jest na świecie, ponieważ autorzy nowych pomysłów nie znają tego, o czym pisali starzy psychoterapeuci. Myślę, że on myśli też o sobie, bo też nie jest za młody, ale głównie ma na myśli nawet Freuda czy Becka. I to jest pierwsza rzecz. Drugi powód, dla którego jest ich tak wielu, to jest to, że ludzie są twórczy. Rozwijają nowe technologie bardziej niż idee leżące u podstaw wyjaśniania zaburzeń zdrowia psychicznego. I nie mamy żadnej wątpliwości, że przyczyny zaburzeń zdrowia psychicznego, zwłaszcza te dotyczące zaburzeń depresyjnych, lękowych, zaburzeń osobowości także, To są źródła tych objawów, to są intrapsychiczne właściwości różne. Po to, żeby pomóc człowiekowi skutecznie, to musi nastąpić zmiana w obrębie zidentyfikowanych intrapsychicznych czynników, które doprowadziły do powstania objawów. No i co właściwie takiego powinno być zrobione, żeby ta zmiana intrapsychiczna nastąpiła? Jerome Frank w latach 60. już w swojej książce Perswazja i leczenie, tłumaczonej zresztą na język polski, wydanej w 2005 roku, powiadał, po pierwsze pacjent musi doświadczyć tego, że to jest miejsce, w którym on uzyska skuteczną pomoc. Wzbudzić w nim nadzieję, stworzyć takie warunki na początku procesu psychoterapii, żeby on miał poczucie, że to jest, doświadczył ulgi, bo to nie wystarczy poczucie, on ma fizjologicznie doświadczyć ulgi, co prowadzi do zaangażowania. Druga rzecz niezwykle istotna i ważna we wszystkich psychoterapiach to jest to, że spotkania psychoterapeutyczne to nie jest intelektualna rozmowa, ani też tylko i wyłącznie wykonywanie określonych technologii, które są stosowane dla osiągnięcia tej zmiany. Każde spotkanie psychoterapeutyczne to jest doświadczenie emocjonalne. On kładł duży nacisk na to, że każda sesja terapeutyczna, jeżeli nie jest wypełniona, czy nie dostarcza okazji pacjentowi do przeżyć emocjonalnych, to w zasadzie jest zmarnowana. Trzeci element istotny i ważny to jest to, że psychoterapie, wszystkie psychoterapie dążą do tego, żeby człowiek, który szuka pomocy, skoncentrował się na rozważaniu, analizowaniu, poszukiwaniu tych czynników, które utrudniają mu realizację jego potrzeb i zadań życiowych. No i wreszcie, że tak naprawdę czynnikiem ważnym, wspólnym dla wszystkich terapii jest relacja terapeutyczna, która się bardzo różni między sobą. To jest Jerome Frank. Później tam mamy bardzo dużo badań, między innymi Lamberta, o tym, że te czynniki wsparcia, czynniki uczenia się, wglądu i zmiany, czynniki prowadzące do zmiany zachowania, to jest to, co w każdej psychoterapii wystąpić powinno.
Oczywiście, oczywiście. Właśnie o tej relacji terapeutycznej jeszcze panie profesorze, dużo dużej uwagi oczywiście poświęca pan w swoich pracach. Ona się może różnić, tak jak pan powiedział, w zależności od sposobu pracy, Ale też pewne elementy muszą być takie nieodłączne, stałe, żeby terapia się mogła powieść. I jak pan myśli, jak w pana opinii powinna wyglądać taka wystarczająco dobra relacja terapeutyczna?
No, pierwsza rzecz to jest stworzenie warunków do tego, żeby pacjent doświadczył ulgi. To jest to, co jest największym dorobkiem terapii humanistycznej, czyli empatia i zrozumienie ze strony terapeuty. Długo by o tym mówić, na czym to polega, bo oczywiście nasi pacjenci mają bardzo ze sobą trudne doświadczenia. Bardzo często jest tak, że terapeuta, jak patrzy na tą biografię człowieka, który przychodzi, bo cierpi, to ma od razu takie poczucie, że no, oni sami brali udział troszeczkę w destrukcji swojego życia, ale empatia to jest zrozumienie tak naprawdę, że on ma subiektywne powody, dla których tak, a nie inaczej doświadczył tego, co się działo. Kolejna rzecz niezwykle istotna i ważna, to jest uzgadnianie z pacjentem rodzajów zmian, jakie mają nastąpić. Coś, co się nazywa kontraktem terapeutycznym.
Tak.
My często jakby wychodzimy troszkę z założenia, że pacjent nie wie, bo jest nieświadomy, że my musimy za niego zdecydować, co się zmienić powinno. Otóż nie do końca potwierdzają to zarówno doświadczenia kliniczne, jak i wyniki badań mówiące o tym, co to znaczy uzgodnić cele. No i wreszcie rodzaj szacunku i zaufania do pacjenta, jego możliwości zmiany ze strony terapeuty. Terapeuta jest na pewno mądrzejszy, ale niekoniecznie to on będzie decydował o tym, co w życiu tego człowieka będzie się działo.
Czyli tak naprawdę mówimy o empatii, o autentyczności, o autonomii też, poszanowaniu autonomii pacjenta.
Autonomii.
Tak, tak. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za to krótkie spotkanie, będące tak naprawdę takim przedsmakiem, przystawką do dłuższego szkolenia i dłuższej rozmowy, która nas czeka już 18 czerwca w ramach Akademii Terapeuty. O tym, co się powinno zadziać w psychoterapii, aby ona była skuteczna, o tym, co powinien robić terapeuta, jak powinien budować relacje, żeby była skuteczna. O tym będziemy rozmawiać już 18 czerwca na konkretnych przykładach, na przykładzie prawdziwych pacjentów z praktyki klinicznej, praktyk klinicznych tak naprawdę. Także serdecznie zapraszamy wszystkich już praktykujących psychologów, psychoterapeutów, psychiatrów, ale też tych, którzy dopiero znajdują się gdzieś na początku swojej ścieżki zawodowej, są w trakcie kształcenia. Zapisy na szkolenie odbywają się przez nasze wydarzenie na Facebooku lub lub poprzez naszą bezpośrednią stronę internetową, na której również można znaleźć link do formularza zgłoszeniowego. W wydarzeniu na Facebooku link do formularza zgłoszeniowego znajduje się na samej górze opisu i na samej górze strony. Serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych psychoterapią, tematyką zmiany w psychoterapii. Widzimy się już 18 czerwca. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.